Odłączyć dopływ sprężonego powietrza. Ustawić minimalny skok urządzenia, obracając pokrętło w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara. Włączyć dopływ powietrza. Nakręcić nitonakrętkę na trzpień, upewniając się, że kołnierz nitokrętki styka się z głowicą oraz że trzpień wystaje na około dwa milimetry. Wykonać pierwszy cykl roboczy, sprawdzając, czy odkształcenie jest niewystarczające. Należy zwiększyć skok. Odłączyć dopływ sprężonego powietrza. Każdemu pełnemu obrotowi pokrętła odpowiada zwiększenie lub zmniejszenie skoku trzpienia o zero przecinek cztery milimetra. Włączyć dopływ sprężonego powietrza. Nakręcić nitonakrętkę na trzpień, przywracając jej prawidłowe położenie. Konieczne jest dalsze lekkie zwiększenie odkształcenia. Odłączyć dopływ sprężonego powietrza. Włączyć dopływ sprężonego powietrza. Odkształcenie optymalne.